Cześć kochani, ja jestem Kinga, to kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym odcinku taki film, może dziwny, taki nietypowy. Po prostu chciałabym wam powiedzieć, jakie książki może mi się marzą, o jakich e, myślę, jakie mam w planach kupić, e, mimo że mam bardzo dużo książek do przeczytania, o czym zaraz powiem. E, jest ta lista dość taka długa, niedługa, mam wszystko zapisane w moim notatniku. Um, I co? Bez zbędnego przedłużenia zaczynajmy. I powiedziałam, że najpierw powinnam przeczytać wszystkie książki. Więc nawiązałam tym do poprzedniego filmu, mianowicie do filmu pod tytułem Challenge sto książek codziennie, czy coś takiego. I niestety mi się to nie udaje. Minęło dziesięć dni od, tam, od nagrania tamtego filmu i przeczytałam chyba sto książek, sto, sto książek, tak, sto książek, sto stron. E, Niestety nie mam czasu i to normalnie mówię, może potwierdzić każdy, kto e, mnie zna. E, Mam naprawdę, zwłaszcza w tym tygodniu teraz, e, bardzo dużo, dużo, dużo rzeczy do roboty. E, Duży natłok no, różnej pracy, tak? Nie tylko nauka, mam też e, koncert, przygotowania do tego koncertu. Tak naprawdę w jutro, czyli w czwartek dwudziestego szóstego i dwudziestego siódmego w piątek mam próbę o dziewiętnastej, to mniej więcej tak godzinę, półtorej trwa. No i w niedzielę mam już koncert, więc naprawdę, naprawdę ciekawie u mnie się dzieje, ale to nie o tym, może o tym opowiem kiedy indziej. I teraz tak, tutaj będą Wam się wyświetlały zdjęcia książek, które będę czytać, bo może przekręcę nazwę. Wiecie, zawsze warto tutaj zamieszczać zdjęcia. Więc tak, na pierwszym, pierwszym punkt, bo to nie było takie od pierwszego miejsca do tam któregoś, tu akurat jest osiemnaście książek, tylko po prostu tak mm, jakby losowo i będę mówiła, dlaczego akurat ta książka, a nie jakaś inna. E, więc tak, pierwsza książka to Vortex. Dwie części Vortex. E, tutaj macie dwie. E, chciałabym e, je przeczytać, no i oczywiście kupić, chyba że znajdę gdzieś w bibliotece, e, to wypożyczę, e, ponieważ słyszałam bardzo takie dobre, nie bardzo dobre, ale dobre opinie na temat tych książek i chciałabym rzeczywiście sama je przeczytać i zobaczyć, jakie będą moje odczucia na temat tych książek. No i po prostu jestem ciekawa fabuły i no i jakoś tak. I też bardzo mają ładną okładkę, więc też tym zachęcają. Następną książką jest niedawna premiera, mianowicie Arystoteles i Dante przepadają w toni życia.
Pierwszą część czytałam i ona była super. Tutaj macie zdjęcie. E, naprawdę była super, ale nie mam jej na półce. E, dlatego też kupię chyba najpierw pierwszą część, potem, w sensie drugą część, potem pierwszą, bo pierwszą czytałam, pamiętam fabułę mniej więcej. E, I sobie kupię drugą, e, bo jestem bardzo ciekawa dalszych losów, e, bo mówię, bardzo, bardzo e, ciekawa książka. Naprawdę, jeśli nie czytaliście, to bardzo serdecznie Wam ją polecam, bo stwierdzę, stwierdzam, że może Wam się naprawdę, naprawdę spodobać. Też słyszałam dobre e, opinie na temat tej książki. E, następną książką jest Heart, Heart Comfort, tak? No, coś w tym stylu. E, na temat tej książki słyszałam dobre i złe opinie. Głównie wzoruję się na opiniach. Um, może mi się spodoba, nie wiem, um, ale mówię, jeśli miałabym bazować na opiniach, bym jej w życiu nie przeczytała, ale ponieważ ja sama jestem ciekawa, to może, może kiedyś, kiedyś w przyszłości, kto wie. I też nie wiem, w jakiej kolejności czytać te książki, bo, przepraszam, jest jeszcze druga książka e, podobna, e, mianowicie Angst with Happy Ending. Tu też macie zdjęcie. Um, I ja nie wiem, czy to jest jakieś znaczenie, żeby czytać to w jakiejś kolejności, e, czy po prostu można czytać, jak się chce. To możecie mi napisać, jak wiecie, bo ja nie wiem, nie jestem w tym obeznana i byłabym Wam wdzięczna za pomoc. Okej, następną książką jest książka How to Make Friends with the Dark. Macie tutaj zdjęcie, ponieważ ona jest chyba taka mało, taka mało znana, mi się wydaje. Ja o niej usłyszałam totalnie przypadkowo i jak przeglądałam opinie na jej temat, to rzeczywiście są dobre i normalnie okładka też jest taka cudowna, że normalnie, o Boże, jestem zachwycona i zakochana normalnie. Jeszcze widziałam ją na jakiejś chyba grupie do sprzedaży książek za dychę, ale już nie pamiętam, gdzie to było, zgubiłam to i no cóż, zdarza się, ale poszukam może na Vinted, na, e, może jak będzie jakaś promocja na Empiku, nie wiem, tania książka, naprawdę jestem tej i jestem chyba, to jest druga, w sensie jakby książka na drugim miejscu mojej ciekawości. O, na pierwszym miejscu jest e, Ari i Dante, a, a ta jest na drugim, zdecydowanie. Nie.
Bardzo, bardzo mnie interesuje. E, więc tak, następną książką jest książka Tego lata stałam się piękna. E, I teraz tak, pojawia się pytanie. Czy kupować od razu wszystkie części, czy może poczekać, e, zobaczyć, czy ta mi się spodoba? Może jednak zostanę przy tym, żeby zobaczyć, czy ta mi się spodoba, aczkolwiek nie wiem, czy to przeczytam. Raczej to przeczytam. Nie wiem, czy kupię, ale raczej kupię. Chyba że mówię, znajdę w, w bibliotekach, bo no czemu nie? Wolę najpierw przeczytać, w sensie wypożyczyć z biblioteki, potem co najwyżej kupić, żeby nie tracić może pieniędzy albo coś takiego. No, zobaczymy. Ale też jestem ciekawa, bo film albo serial, już nie pamiętam, jest naprawdę bardzo fajny, bo oglądałam. Polecam. No, no i lecimy dalej. To książka, którą kupię sobie w dalekiej przyszłości. Red, White and Royal Blue. Um, opis czytałam. Wiem, co tam się mniej więcej dzieje. Słyszałam dobre opinie. Pozostawmy to bez takiego większego komentarza. Um, może kiedyś, mówię, to tak przy okazji. Jak już naprawdę nie będę miała co czytać i czego kupować. Dalej jest One Last Stop. Um, to widziałam w księgarni, w sensie w bibliotece, nie w księgarni. Um, myślałam, żeby ją wypożyczyć, ale jakoś tak potem o niej zapomniałam, przeglądając inne książki. Um, I nie wiem, może kiedyś, mówię, na, ten, na temat tej książki nie widziałam żadnych opinii, chyba. Um, nie czytałam opisu, szczerze mówiąc, na Empiku. No to jest taka książka, że tak powiem, poboczna. Um, taka, której nie jestem do końca pewna. Dobra. E, dalej jest Mroczna Krypta. E, kiedy ona miała premierę, ja normalnie skakałam, piszczałam z radości. A teraz twierdzę, że no spoko by było ją przeczytać, ale jeśli fabuła będzie podobna do Niewidzialnego życia Addie LaRue, to w ogóle nie ma co gadać, bo fabuła z Niewidzialnego życia Addie LaRue mi się nie podoba i dlatego tej książki nie skończę. Albo skończę ją kiedyś, kiedyś, bo po prostu podział na teraźniejszość i przeszłość mi się nie podoba. Czasami się gubię w tym i w sumie to tylko dlatego. Następną książką jest Zakon Drzewa Pomarańczy. Boże, jak mnie to ciekawi. To jest książka na trzecim miejscu mojej ciekawości. I no normalnie nie wiem, słyszę same dobre opinie, ani jednej złej. I okładka jest przecudowna i w ogóle wiem, że to jest dwutomówka, ale ja ją muszę mieć, bo normalnie dostanę świra, bo nie, no nie mogę się doczekać, aż ją przeczytam. E, dalej jest e, More Happy Than Not, e, raczej szczęśliwy niż nie. Em, Ta książka nie tak sto procent, tak, yy, ale są dobre opinie na jej temat, yy, ale nie wiem, no przekon... tak w stu procentach mnie nie przekonuje, ale też jestem jej ciekawa. Jestem ciekawa wszystkich książek, ale tej tak chyba najmniej. Ale jak już miałabym coś kupować, tak, ym, że tak powiem, jakąś książkę, która jest najtańsza, to ta chyba jest najtańsza i, i tak w kryzysowej sytuacji bym ją zamówiła, że tak powiem. E, I tak. E, dalej jest e, Dezwi... Kurczę, tu macie zdjęcie. Gwałtowne pasje, ok? Gwałtowne pasje. E, ja dzisiaj jestem strasznie zaspana, miałam na siódmą dziesięć do szkoły do, czte- do czternastej trzydzieści pięć, więc jestem nieżywa. Ale trzeba żyć pełnią życia, czy coś takiego. E, więc tak, ta książka, ona jest gruba, ale mówię, też na jej, premier- też na jej premierze e, skakałam, piszczałam, w ogóle się cieszyłam i e, planowałam ją kupić, ale jej nie kupiłam, ale mam w planach ją kupić, tak jak widać. E, mam nadzieję, że mi się spodoba, jak już ją kupię. E, obiecałem, e, obiecałem, obiecałem Ci gwiazdy. E, ta książka ma same dobre opinie, naprawdę. I tu tak w stu procentach nie słyszałam żadnej złej opinii na temat tej książki. I dlatego też mnie ona tak ciekawi. I też um, nie booktokerzy, tylko no book influencerzy, okej, powiedzmy tak, um, mówią bardzo dobrze o tej książce, więc czemu nie? E, dalej, Perfect on Paper. O kurczę, ta książka! Moja koleżanka ją czytała i mówi, że jest w ogóle super i mega. I czemu ja jeszcze nie czytałam? E, ja też sobie zadaję to pytanie, czemu ja jej jeszcze nie czytałam? Tego nikt nie wie. I wiedzieć raczej nie będzie. I ja nawet tego nie wiem. Więc kiedyś na pewno nadejdzie ten dzień. Mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości, że ją przeczytam. Mm. Tu się pojawiła taka książka jak Lore. Jestem jej ciekawa, bo słyszałam dobre, ale też słyszałam złe opinie na jej temat. Przepraszam, że tak ciągle zamykam oczy, ale strasznie mam takie wysuszone. Um, jest gruba, jest bardzo gruba, ale kto wie, może kiedyś. Ja tak mówię, może kiedyś, bo nie wiem kiedy, nie wiem, nie wiem, po prostu nie wiem. E, I tak, zostały ostatnie trzy, więc Krew i Popiół. E, tą książkę też już miałam dawno kupić, dawno przeczytać, ale wyszło tak, że jej nie kupiłam dawno i nie przeczytałam, e, ale ją kupię i przeczytam, bo naprawdę jestem jej bardzo ciekawa. Chyba nie słyszałam, albo słyszałam tak pobocznie, pobocznie, że tak powiem. Um, Opinię na jej temat i jestem jej po prostu ciekawa. E, druga, przedostatnia, e, Wojna Makowa. E, jestem tego ciekawa, ponieważ same też dobre opinie i po prostu okładka i opis, jaki ma, to mnie bardzo przekonuje i po prostu nie wyobrażam sobie tego nie przeczytać. Okej? Okej. I ostatnie, normalnie cud miód malina, repetytoria z wydawnictwa Grek. Ponieważ jestem uczennicą klasy ósmej, muszę mieć repetytoria, bo no w sumie nie wiem czemu, ale planuję sobie też kupić właśnie repetytoria. Myślę, że dzisiaj lub jutro zamówię. No i co? To by chyba było na tyle. To były właśnie książki, które ja chcę kupić, wypożyczyć. I życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się zdrowo, trzymajcie się ciepło. Buziaki dla Was, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i komentarz. No i dziękuję, że jesteście. Buziaki, cześć!